Yeah. La, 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 la. Wow. Czasami wiesz, że jest źle, nie jest lepiej, kiedy twoje problemy nagle stają się dniem. I kiedy każdy sen nagle budzi mnie z wiekiem, one znikają, kiedy obok ciebie dziś śpię.
Wszystko mam typie, chcę brać ten szmal, nie dupy na klipie. Problemy to ciężarówka, jakbym o piłkę walczył z glikiem. Kiedy wszystko się uda, to poleję likier. Mała, jak na razie życie jest dzikie.
Dostałem bilet od życia, żyję na stronie od dzisiaj. Jedni do pracy bez kasy, żeby zarobić ten kwit. Sam wiem, jak ciężko oddychać, kiedy masz krechę i przypał. Znam typów, którym komornik codziennie puka do drzwi.
Dryn, dryn, gdy piję kawę, życie zwiedzam przez Sztokholm i Warszawę. Moje życie jest kulawe, nie wiem, czy to przez moje wybory, czy charakteru wadę. Los jest gadem, nie jestem jego panem. Ej, ej, los jest gadem, nie jestem jego panem. A ty, ej, los jest gadem, ej, nie jestem jego panem, ej.
A co byś powiedział, jeżeli byś wiedział dziś, że każdy twój kolega liczy tylko na twój kwit? A co byś powiedział, jeżeli byś wiedział dziś, że każdy twój kolega liczy tylko na twój kwit? A co byś powiedział, jeżeli byś wiedział dziś, że każdy twój kolega liczy tylko na twój kwit? Czas tak szybko biegnie, że sam nie nadążam za nim, ale wali mnie, że dali mi nadzieję, jak mi później ją zabrali. W jednej chwili wiem, że życie może się posypać tobie, kiedy po wypadku lekarz nie wie, jak zacząć rozmowę. Cieszę się z tego, że dzisiaj stoję na nogach i chodzę, bo mogłem skończyć na wózku i mieć utrudnioną drogę, więc doceniam każdy szczegół tu, którego nie widziałem, i doceniam to, że żyję, wszystko idzie zgodnie z planem.
Oni lecą na hajs, ale zdrowie jest ważniejsze. Jak chcesz, to ogarniesz i masz dwie ręce. Ja nie chcę więcej niż rodziców, siostrę obok. Gdyby mi ich zabrakło, miałbym teraz łez potop. Jest spoko, kumpli to przyciągnie Jack, Coco, Cash, kokon. Bo ci, co nic nie mają, to się wożą, wiesz, szeroko. Niech ziemia będzie lekką tym, co zamknęli na zawsze oko. A za hajs to sobie możesz kupić Sirocco.
A co byś powiedział, jeżeli byś wiedział dziś, że każdy twój kolega liczy tylko na twój kwit? A co byś powiedział, jeżeli byś wiedział dziś, że każdy twój kolega liczy tylko na twój kwit?